Mam jakieś pół godziny do wypłynięcia. Może dwadzieścia pięć minut. My jesteśmy już blisko naszego statku. Okazuje się, że ten opal to zdaje się będzie ten sam opal, którym ja pływałem dwadzieścia lat temu. Jak byłem na koloniach w Ustce. Jako sześciolatek. Musisz kombinować i potem będzie tak, że znowu miejsca nie będziemy mieć. Zawsze tak jest na promach. Szuka się najlepszego miejsca możliwego, potem się obudzisz z brakiem miejsca kompletnie. Tu? Dobra.
Yeah. You can <clears throat> you can track the ships on.
Idziemy na ciasto z kawą.
Ciasto.
I co potem?
Nie wiem.
Jest plan? Nie ma planu?
Na razie nie ma.
Na razie nie ma. Po jakiejś godzince odpoczynku, może troszkę dłużej, postanowiliśmy, że pójdziemy na piwka kraftowe, które są niedaleko stąd, trzy minuty drogi na piechotkę. W Gdańsku nowe budynki, nie wszystkie pewnie, ale tutaj w okolicy Śródmieścia nowe budynki buduje się na styl tych starszych, na przykład takie jak te. Widać, że są nowoczesne, nowoczesne i niedawno zbudowane, ale są w stylu, w stylu, no, w kształcie, tak żeby, nie wiem, jak to powiedzieć, jedynkę, dziesiątkę i dwunastkę. Z tym, że dwunastkę nie widziałem ceny. Cena jest bardzo <laughs> spora za dwunastkę, trzydzieści cztery złote. Ale powiem szczerze, że naprawdę bardzo ciekawe piwo. To jest dwunastka. To jest jedynka. Czyli to jest y, Peach Berliner Weiss Salamander. That's, can I test it?
Yeah, of course you can.
It looks like orange juice.
Yes, it's it's a strange taste.
Mm.
Can I?
Yeah, of course.
Mój jest Lambic Faro, typ, styl Lambic Faro. Nie wiem, wcześniej nie widziałem takiego stylu. I nazwa jest Oude Faro. I jest naprawdę bardzo, bardzo dziwne. W życiu nie piłem takiego czegoś takiego.
Very strange.
Mm, yeah, very strange.
<laughs> It's sour a bit.
Yeah.
If you want mine.
That's sour.
Mhm. I to, co wziął Tomcio, to jest numer dziesięć, to jest y, styl American Pale Ale, czyli całkiem popularny styl.
Ah. Yours is the best. Yours is the best.
I nazwa Hadra się nazywa. Mogę spróbować?
Mhm. This is Berliner Weiss, but this is some other kind of Berliner Weiss.
No, taka. Jak ktoś się nie zna, czyli na przykład ja się nie znam, to dla mnie to jest taka właśnie typowa I P A.
Yeah. Peach Berliner Weiss.
Może troszkę bardziej goryczkowa niż taka przeciętna. Prawda?
Mhm.
No, w każdym razie <laughs> te dwa będzie ciężko wypić, bo ten jest chyba po to, żeby go napić się niewiele, bo wątpię, że dam radę całe pół litra wypić takiego piwa, chyba że się podzielę z wami, bo jest to naprawdę bardzo specyficzny smak. I obawiam się, że po paru łykach będę miał dość. Jest taki kwaśny, jest w zapachu jest jak szampan. No nie wiem, ciężko mi więcej powiedzieć, bo się w sumie nawet na tym nie znam za bardzo. No ale to już będę wiedział. Lambic Faro. Ostatni dzień naszej podróży już. Dalej jesteśmy w Gdańsku, oczywiście idziemy na śniadanko. Wczoraj już nie nagrywałem nic, byliśmy w tej knajpie na tych kraftowych piwach. Potem już wróciliśmy tylko do hotelu. Wypiliśmy jeszcze po piwie i spać. Długo spaliśmy, bo jest już po dziewiątej, a poszliśmy spać koło dwunastej, nawet przed. Także no, dzisiaj około piętnastej czterdzieści Pendolino do Katowic. Dan ma samolot do Doncaster trochę później, więc po odstawił nas na dworzec. Pewnie pojedzie na lotnisko. A dzisiaj jest zwiedzanie Śródmieścia Gdańska. Tyle. No więc idziemy teraz na ten dźwig. Co ja to nazywałem bramą.
Żura.
Tam to jest... No nie wiem, na coś takiego, co, co, co jest duże i jest nad, nad Wisłą. A jest żuraw Crane, okej. No i to jest Gdańsk, który zapamiętałem. Właśnie tak to wygląda. Mamy bileciki. dziesięć złotych kosztuje wejście na żuraw normalny.
Nie, dzisiaj jest za darmo, w środę.
Tak?
Tak.
To co żeśmy kupowali?
Na statek.
Na statek po dziesięć złotych, tak? Dobra. Żuraw.
Mm.
Oh, this is great.
Yeah.
Coś mało ludzi, powiem szczerze. Szczególnie, że dzisiaj jest wstęp no gratis, a poza nami tutaj może ze dwie osoby były jeszcze w całym tym dźwigu, kiedy podczas, a pod dźwigiem tłumy. Dziwne trochę.
Look at the ferry. Motława. Motława.
No więc idziemy teraz na taki mały promik. Już po zwiedzaniu dźwigu, bardzo fajne. I ten promik za złoty pięćdziesiąt zawozi na drugi brzeg. I będziemy zmierzać w stronę tego statku Sołdek, to też jest muzeum.
Piracki, nie machają do ciebie?
Czarna perła.
Czarno perła, ja?
Czarna perła.
No, zobaczymy, czy machają, co? Machają? No to pomachaj się ładnie. O, widzisz, machają, to nie
Wygląda, że tamten statek, ten, ten mniejszy statek go pilotuje, prowadzi. Tymczasem my ruszamy. Tam był mniejszy statek przed tym, taki biały, mniejszy.
Mhm.
Myślisz, że to pilot jakiś?
Może. Może być. Nie znam tych przepisów, ale może tak być.
No. Tam czytaliśmy na tym żurawiu, jak byliśmy, że kiedyś był obowiązek tego, żeby piloci wprowadzali statki do portów. Wprowadzili coś takiego i handlarze, którzy tu pływali, musieli płacić takie dodatkowe opłaty właśnie za tych pilotów. Na początku było to dobrowolne, ale po wypadkach pewnych wynikających z niedoskonałej nawigacji w tamtych czasach potem stało się to obowiązkowe, żeby korzystać z usług takich pilotów. Ale to chyba stary przepis. No nie wiem.
Tak myślę. Znaczy ja myślę, że to kwestia rozmiaru jednostki.
Mhm. Tymczasem my startujemy. Króciutki rejsik, zaraz wysiadamy. Najbliższy most jest tam. No ale to by trzeba tu się dostać, to nie wiem. Najlepiej promem raczej.
Wiesz co, trzeba by iść tam na północ trochę i tam by było jakieś e, dziesięć minut drogi.
No, no. Teraz możemy sobie zobaczyć ten dźwig z daleka. Jak bardzo ładnie i okazale wygląda.
Tam jest też dźwig.
No to żuraw, no. Ale to jest naprawdę bardzo ładne to miasto. Zawsze lubiłem Gdańsk. Ja w tym mieście byłem, jak byłem bardzo mały i pamiętam, że mi się podobało. I stąd wynikały moje e, miłe wspomnienia. Takie miłe wyobrażenie o tym mieście, no. Ale żeby w dorosłym życiu być w Gdańsku, to jestem chyba tak naprawdę pierwszy raz, poza tym, że na lotnisku byliśmy jakieś sześć lat temu, ale za dużo nie zobaczyliśmy tego miasta.
Nie wygląda mi to na statek z osiemnastego ani siedemnastego wieku.
No raczej nie.
<laughs> Sołdek, statek, w którym się teraz znajdujemy, był pierwszym statkiem zbudowanym całkowicie w Polsce po zakończeniu drugiej wojny światowej. Był statkiem przystosowanym do przewozu węgla, jak i, jak i rudy. I coś jeszcze miałem mówić? Aha, napędzany był parą, także już nie jest w służbie. Od jakiego czasu? Kojarzysz może? Od jakiego czasu już nie jest w służbie?
Od osiemdziesiątego roku? Sprawdzałem przed chwilą.
Mhm. No. I teraz służy za muzeum w Gdańsku. osiemdziesiąt ile?
osiemdziesiątego.
osiemdziesiątego roku już nie jest w służbie. Zleźliśmy do kotłowni. O, jak tu ciasno. Klaustrofobicznie wręcz bym powiedział. I tu jest maszynownia. Cała. Naprzód. Wstecz. Dobrze, że tu innych zwiedzających nie ma, bo tutaj mogłoby być naprawdę tłoczno. To znaczy ciężko byłoby się przedostać, jakby byli inni ludzie. And there is the kitchen. Mhm. Proszę bardzo. It look, looks like kind of living room.
Yeah, yeah, yeah. For for all the people sailing the boat.
Mhm.
Mm. Oh yeah, kitchen.
I hope so. <laughs> No, it's not.
A.
And what was that smaller one for?
It was for uh, kids.
Ah, <laughs> maybe.
Oh yeah.
Okej, so to jest tramwaj wodny.
Mhm. Pływają, tylko sobie nie było czego wykorzystać.
Dzieci wchodzą na pokład.
O kurde. My mieliśmy szczęście.